Na pewno wszyscy wiedzą, kim była Maria Skłodowska-Curie, ale nie każdy zdaje sobie sprawę, że jej córka Irena Joliot-Curie również dokonała przełomowych osiągnięć. Urodziła się we Francji w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako pierwsze dziecko Marii i Pierre'a Curie. Matka od najmłodszych lat wywierała ogromny nacisk na jej edukację. Córka okazała się być utalentowaną matematyczką, lecz to ostatecznie fizyka i chemia skradły jej serce. Studia na uniwersytecie przerwała jej pierwsza wojna światowa, podczas której wraz z matką służyła na froncie jako asystentka w wozie radiologicznym. Niedługo po wojnie obroniła doktorat i poznała swojego przyszłego męża, Frédérica Joliot, z którym prowadziła badania z zakresu promieniotwórczości oraz fizykochemii jądrowej. W końcu, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym dokonała przełomowego odkrycia, które na zawsze zapisało się na kartach historii. Zaobserwowała zjawisko zwane jako emisja pozytronowa. To reakcja jądrowa, w której emitowana jest cząstka beta plus, zwana pozytronem lub antyelektronem. Zjawisko to znajduje zastosowanie przede wszystkim w medycynie, w emisyjnej tomografii pozytronowej, która umożliwia ocenę anatomii narządów pacjenta i wczesne rozpoznanie przypadłości takich jak choroba Alzheimera, Parkinsona czy Huntingtona. Choć Irena zmarła na białaczkę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, pozostawiła trwałe dziedzictwo w nauce, rewolucjonizując medycynę i inspirując kolejne pokolenia naukowców.